Dzisiaj nagram Wam poradnik, jak założyć konto na FB. Zaczynajmy. Wpisujecie swój mail. Ja w tym wypadku wpiszę anskra.0@mail.com. Hasła nie będzie widać. Albo będzie, czekajcie. Dobra, jestem już po przerwie. Jestem już po przerwie. Aha. Dobra. Tak. Ok. Dobra, tutaj wpisywałem hasło. No i imię i nazwisko, data urodzenia, to wy sobie to wpiszecie. Dobra. Zarejestruj się. Ok. Tak. Bierz z galerii. Zezwól. Gotowe. Zabierz. Dodawanie. Nie teraz, nie teraz, nie teraz. Gotowe. Pomiń. Podaj kod otrzymany. No i tam potwierdzałem kodem. No i to tyle. Poradnik, jak założyć konto na FB. Do zobaczenia w następnym wideo. Elo.